Taka akcja w Ełku odbywa się po raz pierwszy. Ełczanie urodzeni przed trzydziestym pierwszym grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku mogą się bezpłatnie zaszczepić przeciwko grypie. Dzięki temu szansę na uniknięcie zakażenia wirusem tej choroby będzie miało tysiąc mieszkańców miasta.
Zapobieganie grypie jest u nich jak najbardziej potrzebne, bo każde zachorowanie pogarsza przebieg tych chorób, które mają i tak już, na które chorują. I no to jest taka główna przyczyna, no, a oprócz tego są z natury słabsze niż osoby młodsze i, i przechodzą grypę ciężej.
Akcja będzie kosztowała czterdzieści tysięcy złotych. Pieniądze dał samorząd miejski. Przetarg wygrała spółka Promedica, która do współpracy zaprosiła prawie wszystkie placówki medyczne działające na terenie Ełku. Zaszczepić się można w dziewięciu punktach w mieście.
Z informacji Światowej Organizacji Zdrowia wynika, że ta grupa mieszkańców jest najbardziej narażona na powikłania pogrypowe, stąd ten program kierujemy właśnie do osób najstarszych w naszym mieście. Zaszczepić można się praktycznie w każdym gabinecie lekarza rodzinnego, a także w przychodni specjalistycznej przy ulicy Konopnickiej, jak również w szpitalu wojskowym.
Z zaszczepieniem się nie można czekać zbyt długo. Uprawnionych jest pięć i pół tysiąca ełczan, szczepionek wystarczy dla tysiąca osób. Zdaniem lekarzy już taka liczba zaszczepionych najstarszych mieszkańców powinna dać efekty.
Ideałem byłoby zaszczepić wszystkich, ale to jest niemożliwe z różnych względów. Część osób ma przeciwwskazania do szczepień, część no, się nie chce szczepić, więc tutaj nie można kogoś uszczęśliwiać na siłę. A, ale no już po, powyżej trzydziestu procent populacji, jakiej zaszczepiona, no to, to zapobiega to tak łańcuchowi epidemiologicznemu.
Adresaci akcji doskonale wiedzą, jakie znaczenie mają takie działania. Już wydano ponad pół tysiąca szczepionek, a zainteresowanie nie maleje.
Właśnie idę teraz do pana doktora. Proszę panią, katar ciągle mam. <laughs> To właśnie chcę się poradzić, czy teraz mogę przyjąć tą szczepionkę. Jeżeli chorowałam, to tak, ta grypa była taka łagodna, łagodniejsza.
Akcja potrwa do końca listopada. Chętni, zanim dostaną szczepionkę, zostaną przy okazji zbadani. Szczyt zachorowań na grypę przewidywany jest na styczeń dwa tysiące jedenastego roku.